Dzień dobry, witam Panią na portalu i gazecie Bolec.info. Proszę się przedstawić naszym środowiskom.
Dzień dobry, Dorota Kowalska z Powiatowego Zespołu Szkół i Placówek Specjalnych.
Dzisiaj specjalne przedstawienie o czerwonym kapturku Państwa, tak?
Dokładnie. Dzisiejsze przedstawienie będzie to efekt naszej trzymiesięcznej pracy. Nasza szkoła bierze udział w przedsięwzięciu albo w projekcie Witajcie w naszej bajce. Projekt ten jest realizowany od września ubiegłego roku. Dzisiaj będzie to jakby takie zakończenie tego projektu. Co prawda dzieci miały występ swój pierwszy w zeszłym tygodniu, natomiast dzisiaj zaprosiliśmy młodzież z pierwszego LO i stąd nasz tutaj występ.
Jacy aktorzy wystąpią?
Więc w przedstawieniu tym biorą udział dzieci ze szkoły podstawowej, z gimnazjum umiarkowanego i z klas PDP.
I dobrze grają tę sztukę?
Myślę, że nawet bardzo dobrze. Dwóch z tych naszych aktorów tutaj biorących udział są to chłopcy, którzy wcześniej recytowali i mieli liczne osiągnięcia. Chłopcy mieli wygrany konkurs regionalny i wojewódzki, a chłopiec, który bierze dzisiaj udział, który gra babcię, czyli Tomasz, ma wygrany konkurs recytatorski wojewódzki w Wałbrzychu, a także nagrodę specjalną ufundowaną przez panią Annę Komorowską.
Mam nadzieję, że babcia zostanie uzdrowiona, jak wilkiem zaatakuje.
A tak. Oczywiście zdradzę Państwu, że wszystko dobrze się skończy.
Dobrze, dziękuję bardzo, życzę sukcesu.